Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zbindować aparaturę FlySky FS-GT3C. Bardzo fajna apka do modeli zdalnie sterowanych. Bardzo szybki i prosty sposób na bindowanie. Najpierw sobie musicie włączyć aparaturkę. Tutaj w tym miejscu macie przycisk z napisem Enter. Wchodzicie, wybieracie model, klikacie. Możecie zaprogramować sobie do 10 modeli. Ja mam akurat WPL już zbindowany. Teraz będę chciał bindować HSP. Czyli klikam HSP, wyłączam. Pod drugi kanał podpinacie regulator. Pod kanał pierwszy serwo. I w zestawie macie taką zworkę, którą podpinacie pod kanał trzeci z napisem bind. Ja obojętnie jak podepniecie, bo ona i tak zwiera zewnętrzny, dwa zewnętrzne kable. I tak oto musi wyglądać w tej chwili. Teraz podłączacie sobie baterię. Dobra. Wszystko jest. Teraz musimy wziąć, gdzie tu mamy? Tu jest włącznik. Musimy sobie włączyć model. Czerwona lampka miga i pipka. To znaczy, że jest dobrze. Teraz przycisk z napisem bind. Przytrzymujecie. Włączacie model. Puszczacie.
Przestało migać. To znaczy, że jest zbindowany. Teraz musicie wyłączyć model, wyłączyć aparaturę. Nie zapomnijcie wyciągnąć kabla bindującego. Dobra. Włączamy aparaturę. Jest HSP. Włączamy model. Wszystko jest. Sprawdzamy, czy działa. U mnie jest na odwrót. <clears throat> Serwo jest na odwrót. Wchodzimy w ustawienia. Serwo reverse. Naciskamy Enter. Kanał pierwszy serwa. Kanał pierwszy serwa to jest serwo skrętu. Naciskamy End i zmieniamy na reverse. Po czym zatwierdzamy Enterem. Teraz w prawo mam w prawo, w lewo w lewo. Sprawdzimy, czy jeszcze jedzie do przodu, do tyłu. Naciskam do przodu, jedzie do tyłu. Czyli jeszcze raz wchodzimy Enter. Wybieramy serwo, wybieramy kanał numer 2. Na kanale drugim jest regulator. Po czym naciskamy End i też zmieniamy w tej sytuacji na NOR. Zatwierdzamy Enter. Naciskam do przodu, jedzie do przodu. Do tyłu, jedzie do tyłu. I to wszystko. Tak by to było. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam.